Topik i Topcia. <laughs>
Ała, ale mnie boli brzuch. O, nie wytrzymam z tego bólu. Auć, lepiej obudzę mamę. Chyba coś jest nie tak. Ała. Mamo, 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 obudź się. Topciu, co się stało? Jest środek nocy. Czemu płaczesz? Mamo, bardzo mocno boli mnie brzuch. Nie mogę wytrzymać z bólu. Ojej, pokaż, gdzie dokładnie? No tu, po prawej stronie, na dole. Co się stało? Kochanie, co się dzieje? Topciu, czemu ty płaczesz? Brzuch ją bardzo boli, chyba musimy jechać do szpitala. Chyba tak, bo naprawdę mnie boli, nie mogę wytrzymać. Może daj jej tabletkę przeciwbólową. Nie, to jest jakiś taki inny ból brzucha, bardzo mocny. Ała, nie wytrzymam, jedźmy, proszę. O, dobrze, dobrze, już się ubieram. I ja też. Ty się nie ubieraj, po prostu poczekaj, dobrze? Idź na dół, poczekaj w salonie. Dobrze. Może lepiej idź z nią, lepiej, żeby nie była sama. No już, muszę się szybko ubrać. Topciu, już jestem, kochanie, już jedziemy. Tatuś też już się ubiera i zaraz zejdzie, dobrze? Myszko moja kochana, wytrzymasz jeszcze chwilę? Mamo, co mi jest? Nie wiem, Topciu, w szpitalu na pewno będą wiedzieli, zrobią ci badania. Jestem gotowy, możemy jechać. Zostawię list dla Topika w kuchni, żeby się rano nie martwił, że nas nie ma. Ojej, Topciu, bardzo słabo wyglądasz. Tato, jedźmy już, bo naprawdę nie wytrzymam z tego bólu. Dobrze, kochanie, już jedziemy. Zostaw ten list na stole w kuchni. Dobrze, dobrze, idźcie już do samochodu. Pół godziny później. Mamo, chodźmy do lekarza. No już, kochanie, już. Najpierw musimy podejść o tutaj, do tego okienka. Dzień dobry. Dzień dobry, o co chodzi? Moją córkę bardzo mocno boli brzuch. Boli mnie już bardzo długo i bardzo mocno. Bardzo długo? Nic nie mówiłaś. Boli mnie od kilku dni, ale dopiero dzisiaj zabolał mnie tak mocno. O, proszę jej pomóc. Dobrze, wezmę lekarza. Dziękuję. Pójdę usiąść, bo nie mogę tak wytrzymać na stojąco. O, redki, redki, chyba naprawdę bardzo mocno ją boli ten brzuch. Tak, widać, że cierpi. Topciu, lekarz na pewno zaraz przyjdzie, musisz wytrzymać, bądź dzielna. Mamo, ja myślę, że to nie jest taki zwykły ból brzucha, bo nigdy mnie tak mocno nie bolał. Teraz boli mnie naprawdę bardzo mocno. Może zjadłaś coś, co ci zaszkodziło? Nie. A masz biegunkę czy coś? Nie.
Dzień dobry, która to pacjentka z bólem brzucha? Dzień dobry, to moja córka Topcia. Topciu, co się dzieje? Dzień dobry, panie doktorze, strasznie mocno boli mnie brzuch. A gdzie cię boli? Po prawej stronie, na dole. I to taki dziwny, ostry ból, jakby coś mnie tam kuło. Sama nie wiem, jak to opisać. No dobrze, nie płacz, już nie płacz. Chodź, pójdziemy, zrobimy badania. Ale ja już nie mam siły stać na nogach. Dobrze, zaczekaj, przyniosę ci wózek. Topciu, jest aż tak źle? No mamo, mówię ci, tak mnie nigdy nic nie bolało. Chodź, usiądź sobie na wózek, dobrze? Dobrze, dziękuję. Panie doktorze, co to może być? Nie mam pojęcia, muszę cię zbadać. 3 godziny później.
Rety, gdzie są wszyscy? Mamo, tato! Co to za kartka? Pojechaliśmy z Topcią do szpitala. Do szpitala? Idź do szkoły i o nic się nie martw. Nie, no na pewno nie pójdę do szkoły, jak moja siostrzyczka jest chora. Lecę do szpitala. O, idę się ubrać.
Boże święty, no co tak długo? Ile można czekać? Siedzimy tutaj już chyba z 3 godziny. Kochanie, nie denerwuj się. Może chcesz jechać do domu. Jeśli chcesz, to jedź, a ja zostanę. Oszalałeś, nie zostawię Topci samej. Przecież będzie ze mną. Nie, muszę wiedzieć, co jej dolega, bo już bardzo się denerwuję. No co tak długo te badania robią, no? No dobrze, Topciu, zaraz do ciebie wrócę. Idę na chwilę do twoich rodziców. Dobrze. Już jestem, badania wykonane. Panie doktorze, no i co mojej córce dolega? Co jej jest? No właśnie, o co chodzi? Czy jest chora? No tak, niestety nie mam dobrych wieści. Co się dzieje? Topcia ma zapalenie wyrostka robaczkowego. Musi być natychmiast operowana. Słucham? Natychmiast operowana? Jak to? No tak, jest zagrożenie życia dziewczynki. Nie no, co pan teraz? Przecież to tylko zwykły ból brzucha. Proszę się nie denerwować, lekarze już szykują się do operacji. Operacja? Ja muszę ją zobaczyć, dobrze? Dobrze, oczywiście, zapraszam. Boże, moja córeczka. Panie doktorze, ale wszystko pójdzie zgodnie z planem na tej operacji, tak? Tak, no mamy taką nadzieję.
O, mama, tata, co się dzieje? Czemu płaczesz, mamo?
O Topiku, przecież miałeś iść do szkoły. Nie teraz, teraz nie będziemy się tutaj o szkołę kłócić, rozmawiać. Topcia jest bardzo chora.
Co? A co jej jest?
Ma zapalenie wyrostka robaczkowego, ale w stadium zaawansowanym. Dzisiaj będzie operowana.
Jak to?
No dobrze, chcą państwo iść do córki czy nie? Tak, oczywiście, że chcemy.
Topciu, córeczko, no jak ty się masz? Mamo, ja się boję tej operacji.
Ja też bym się bał.
Topiku, trochę wsparcia dla siostry.
No ja tylko mówię, jak myślę, no.
Mamo, pójdziesz ze mną? Nie mogę, kochanie, niestety nie mogę. Będziesz spała, nic nie będziesz czuła. No właśnie, córeczko, no musisz być silna. Topciu, jesteś gotowa? Nie, nie jestem, bardzo się boję. Nie bój się, tak jak ci mówiłem, wszystko będzie dobrze. Będziesz pod narkozą, nic nie będziesz czuła, a jak się obudzisz, rodzice od razu będą mogli do ciebie przyjść. Topciu, będziemy czekać tu w szpitalu. No właśnie, będziemy czekać na ciebie, Topciu.
I ja też będę, siostra, ale ty jesteś dzielna.
Ja się boję, wcale nie jestem dzielna. Och, czemu ty mi wcześniej nie powiedziałaś o tych bólach brzucha? No bo to tak tylko trochę mnie bolało, a dzisiaj w nocy to już tak bardzo mocno. I teraz też mnie bardzo mocno boli. Dlatego, Topciu, właśnie idziemy na operację. No chodź, lekarze już na ciebie czekają. No dobrze.
Trzymaj się.
Dzięki. Pa, mamo, pa, tato. Pa, kochanie. Ojejku, moja mała córeczka.
O, ja się martwię o Topcie.
My też się martwimy, Topiku. Ach, oby wszystko było dobrze. Panie doktorze, a jak długo będzie trwała ta operacja? No, myślę, że z 2 godziny. Ale ja nie umrę, prawda? Topciu, spokojnie, nie umrzesz, jesteś w dobrych rękach. No dobrze, o, chciałabym już mieć to za sobą. No chodźcie, chodźcie, kochani, usiądziemy sobie tutaj i poczekamy na Topcie.
Mamo, ale nic jej nie będzie, prawda?
Nie, Topiku, Topcia musi przejść operację, a po operacji wszystko będzie dobrze.
Może zadzwonię do Rudej i do Marysi, na pewno by chciały wiedzieć, że Topcia jest w szpitalu. Na pewno będą chciały ją odwiedzić.
Topiku, na odwiedziny na razie jest za wcześnie. No dobrze, Topciu, połóż się tutaj, tak? Dobrze. Niczym się nie denerwuj, wszystko będzie dobrze. Dobrze, ufam panu.
Za chwilę podam ci zastrzyk, dzięki któremu będziesz spała i nic podczas operacji nie będziesz czuła.
Dobrze, ale i tak się denerwuję. Trochę mi się chce z tego stresu wymiotować. No cóż, tak to jest, Topciu, przed operacją, ale naprawdę nic się nie martw, wszystko będzie dobrze.
Nie mogę uwierzyć, Topiku, w to, co mówisz. Ruda, co się stało? Powiedz nam, bo my chcemy wiedzieć. Zaraz, dziewczyny, cicho bądźcie. Aha, dobra, Topiku, no, przekażę reszcie, pa. Ruda, co się stało? Ruda, powiedz nam, bo my też chcemy wiedzieć, co się dzieje. Czemu Topik dzwonił do ciebie, a nie do mnie? Dziewczyny, Topcia jest w szpitalu. Zaraz będzie miała operację. Co? Jak to? Musimy do niej pojechać. Nie, teraz nie mamy co do niej jechać, bo i tak nie można do niej wejść. Teraz to ona będzie dopiero operowana. Oh my god, a co jej się stało? Czy Topcia umrze? Och, przestań, ty to zaraz o śmierci myślisz. Dzień dobry, państwo są rodzicami Topci, tak? Tak, ja jestem matką. Czy coś się dzieje? Czy operacja nie przebiega pomyślnie? Nie, ja przyszłam tylko poinformować, że córka śpi i wszystko jest w porządku. Operacja przebiega pomyślnie. Będę panią informować na bieżąco. Proszę się nie martwić. Ach, dobrze, dziękuję. Jak tu się nie martwić, jak to moja córeczka ukochana? Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy wy również martwicie się o Topcie. A jeśli lubicie moje historyjki Toca Boca, koniecznie subskrybujcie kanał Topik i Topcia. Zajrzyjcie również na mój drugi kanał Bajolanki. Tam też znajdziecie mnóstwo historyjek Toca Boca. Do usłyszenia. Pa!